Dzień dobry, jeżeli ktoś szuka y, taniego NASa, to może sobie zbudować coś takiego, jak ja tutaj posiadam. Można wgrać soft y, od Synology. Zaraz Państwu pokażę, co będziemy potrzebowali. Będziemy potrzebowali pendrive'a, minimum osiem giga, jakąś małą obudowę, żeby to zgrabnie wyglądało. Tak. Oczywiście zasilacza A T X. No tutaj odkręcimy, żeby go wyczyścić. Mój zestaw już pracuje około dwóch lat i całkiem, całkiem się, całkiem, całkiem się sprawuje. Tak jak oryginalne Synology. Zaraz Państwu pokażę, co w środku jest. Także całość wyniosła mnie około pięćset złotych z dyskami. Także myślę, że przy cenie oryginalnego Synology to jest naprawdę bardzo dobra cena, z tym, że mamy tutaj dwa dyski terabajtowe. A jeszcze jedną śrubkę musimy odkręcić. Przepraszam, dwie. O. O, proszę bardzo. Tutaj kupiłem najtańszy zasilacz, jaki, jaki znalazłem, jakiś w miarę, miarę firmowy. Yy, płyta główna, też po jakimś firmowym Acerze. Yy, Celeron jednordzeniowy T D P czterdzieści pięć watów. Kupiłem go za trzydzieści złotych. No i oczywiście dwa takie same dyski, żeby je spiąć w RAID w celu zwiększenia bezpieczeństwa. W środku siedzi dwa giga ramu D D R trzy. Mamy jeszcze dostępne dwa sloty, przepraszam, trzy sloty na dyski, także możemy tutaj sporo podłączyć. Synology też obsługuje porty U S B, także do każdego portu U S B możemy podłączyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dodatkowych dysków. No i tutaj jest całość. Później w następnej części pokażę, jak to wszystko uruchomić.
Wchodzimy na odpowiednią stronę, ściągamy Xpenology, najnowszą wersję, to jest firmware Synology, który wrzucamy na naszego wcześniej przygotowanego pendrive'a za pomocą odpowiedniej aplikacji. Cała procedura trwa dosyć krótko i, i dosyć sprawnie powinna przejść, także nie powinno być problemów. No tutaj proszę, szybko poszło. Tak przygotowanego pendrive'a podłączamy do naszego Xpenology, podłączamy do sieci, do prądu i uruchamiamy. Tak uruchomioną maszynę szukamy Synology Assistant, który jest na stronie Synology do ściągnięcia. Przepraszam, uruchamiamy. No i za chwilkę powinniśmy zobaczyć w sieci działającą naszą maszynę. O, tutaj już dostała adres. Łączymy się. W międzyczasie ściągamy oprogramowanie, które chcemy wrzucić na nasze Synology. Na dzień dzisiejszy jest dostępne D S M pięć kropka dwa. Następnie łączymy się do naszego Synology, tak jak, tak, tak jak wcześniej. Klikamy instalacja ręczna, wskazujemy plik, który przed chwilką pobraliśmy. O, klikamy zainstaluj, tak, zgadzamy się. No i cała operacja powinna trwać dosłownie kilka minut, w zależności jak mocny procesor, ile pamięci, jakie dyski włożyliśmy do naszego Xpenology. Jak wcześniej widzieliście, włożyłem do, do swojego Xpenology procesor Celeron jeden dziewięć jednordzeniowy, który jest chłodzony pasywnie, co całkowicie wystarcza. Byle jaki zasilacz do tego włożyłem, dwa nowe dyski twarde, malutką obudowę, którą znalazłem za niecałe sto złotych. No i cały sprzęt dosyć fajnie się prezentuje, działał, no już prawie dwa lata działa. O, proszę, tak, chcę. Proszę bardzo. Nasze Synology się odezwało, nazywamy serwer, wprowadzamy nazwę użytkownika, hasło, powtarzamy hasło, nie klikamy udostępnij, żeby, bo i tak nie mamy co udostępniać. E, tu wybieramy, jak ma się aktualizować. Tutaj sobie klikamy pomiń. No i przejdź, proszę bardzo. Mamy stojące, działające Xpenology, który niczym się nie różni od Synology. No poza ceną no i poborem prądu, który u mnie oscyluje w gra-, w granicach trzydziestu paru wat. Prawda? Oryginał no ponad połowę mniej potrafi ciągnąć. Prawda? Także tutaj jedynie nad czym możemy się, możemy się zastanowić, no to to. Proszę. Pierwsze kroki, które powinniśmy zrobić, to jest zarządzanie przechowaniem, stworzyć sobie grupę dysków, najlepiej w rajdzie, żeby no, mieć zabezpieczone dane, prawda? Tutaj nam instalator podpowiada, co, co mamy kliknąć. Klikamy zastosuj. No i trwa inicjacja dysków, które może w zależności od pojemności trwać nawet kilka godzin. Z takich fajnych rzeczy, które możemy sobie na nim zainstalować z pakietów, no to jest serwer D L N A, który możemy odtwarzać sobie filmy. Jest antywirus, jest Surveillance Station do nagrywania z kamer. Tutaj warto wypełnić te pola, żeby nasze Synology mogło wysyłać nam automatyczne powiadomienia, choćby nawet wtedy, kiedy na przykład dysk jest uszkodzony. W następnym odcinku mam zamiar przetestować kilka procesorów pod najnowszy socket jedenaście pięćdziesiąt jeden i odpowiedzieć sobie, do jakich zastosowań, jaki procesor w jakiej cenie. Zaczniemy od najtańszego, w miarę sensownego Pentium, później Intel Core trzy i Intel Core pięć.